Jezus Maria, co to było? Czyli relacja z tego mojego gravelowego wyścigu. To był wyścig e, Tomka Marczyńskiego w Niepołomicach. Shoutout za organizację, bo była super. Wybrałam sobie długi dystans, symboliczne dziewięćdziesiąt dziewięć kilometrów. Wyścig startował z zamku e, w Niepołomicach. Tam mieliśmy taki inauguracyjny start, bo prawdziwy start zaczynał się dopiero w Puszczy e, Niepołomickiej. Całość polegała na tym, że w tej puszczy pokonywało się pętelkę, która miała chyba tam około czternastu kilometrów. No i na tym dystansie dziewięćdziesięciu dziewięciu kilometrów tych pętelek było siedem. Na drugiej mnie już wszystko bolało. Jakoś tam dotrwałam do czwartej. Na czwartej miałam mega kryzys. Yy, chciałam się wycofać, ale sobie pomyślałam, że moją ulubioną cyfrą jest pięć, więc zrobię pięć pętelek i zobaczymy, co się wydarzy. Na piątej pętelce płakałam. Po piątej pętelce zapytałam się sędziego, do której jest jakby otwarta trasa, bo ja jeszcze miałam z tyłu głowy, że o piętnastej to zamykają. Wiedziałam, że to będzie po prostu na styk tej piętnastej i no po co się męczyć, jak nie dojadę i się nie zmieszczę w tym czasie. Ale pan sędzia powiedział, że piętnasta trzydzieści. No to ja stwierdziłam, to rura. Na szóstej pętelce płakałam. No i przyszła ta siódma pętelka finałowa. E, zaśpiewałam sobie barkę i jakoś to wyszło. Jakoś dojechałam. Tak ogólnie nie jeżdżę na gravelu i nie mam kompletnie pojęcia o jeździe na ultra, jeździe po szutrze, jeż-, jeżdżeniu po lasach, kompletnie nic nie wiem. A teraz już dobrze wiem. Boli, boli. No i tak siedem razy. Boli. Czy bym to powtórzyła? Nie. Raczej nie. No, nigdy nie dostałam takiego wycisku. Na żadnych zawodach. A biegałam półmaraton, jakieś tam mocne, yy, powiedzmy piątki też biegałam i nic mnie tak nie bolało jak to. E, shoutout dla mojego supportu. E, zebrali mnie, e, wcześniej, bo po skończeniu tego wyścigu trzeba było jeszcze dojechać na ten zamek. Oni mnie wzięli w ogóle już za metą gdzieś tam. No i cóż, ale przeżyłam. A trzecie miejsce w wieku, w kategorii wiekowej i byłam szósta na sześć kobiet. Besos.